GrAbA Film Studio przedstawia film z serii Kwantowe Imperia. Nowy początek. Andrzej, gdzie my właściwie jesteśmy?
Panie generale, znajdujemy się w próżni międzywymiarowej.
Ale czym na zgrzybiałe grzyby jest ta próżnia międzywymiarowa?
To taka przestrzeń między wymiarami. Teoria głosi, że to tutaj mogą znaleźć się rzeczy, które w innych wymiarach zaginęły w niewyjaśnionych okolicznościach.
W niewyjaśnionych okolicznościach mówisz. Ciekawe, czy znajdę tutaj swoją wypłatę.
Osiągnięto optymalny pułap próżniowy. Rozpoczynam proces materializacji.
No, to najgorsze już mamy za nami. Teraz to już jak po maśle pójdzie.
Awaria systemu chłodniczego. Krytyczne przegrzanie systemu.
Panie profesorze! Panie profesorze!
Co się tam stało u was?
Panie profesorze, machina podleciała za blisko chmury i pierdyknął ją piorun. I ten piorun uszkodził kondensator chłodzący.
Kurka wodna, niedobrze.
Andrzej, co to na rosół w burakach za kondensator?
Panie generale, bez sprawnego systemu chłodzącego energia cieplna powstała podczas materializacji rozerwie nas na strzępy. A co gorsza! Nie będziemy mieli bieżącej wody w toalecie.
No to mamy przesrane.
Na szczęście da się to naprawić, ale tylko manualnie.
Kurde bele, Andrzej, trzeba było tak mówić od razu! Franek, jesteś tam?
Tak jest, panie generale.
Mamy tutaj dość poważną awarię, musisz jak najszybciej udać się do machiny. Andrzej powie ci co dalej. Zrozumiano, panie generale. Wiedziałem, że kiedyś mi się przyda ten harpun w scyzoryku.
Andrzej, jestem przy machinie. Powiedz, co mam zrobić.
Jesteś? To bardzo dobrze. Powinieneś znaleźć tam wypaloną płytę ochronną.
No jest, tylko dość mocno ją wypaliło.
Holender, to niedobrze. No ale trudno. Za tą płytą powinien być podłączony uszkodzony kondensator. Masz go?
Tak.
Dobrze. Wyjmij go. Po lewej powinieneś mieć skrzynię ze szczelnie chronionymi kondensatorami zapasowymi.
Tylko że tej chrzanionej skrzyni tu nie ma.
O ja pierdziucham. Jak to nie ma?
Nie ma, bo właśnie wpadła w chmurę.
O kurde w pietruszkę! Franek pod żadnym pozorem nie podchodzi.
Trzeba było mówić wcześniej.
Kapitanie Sobieski, kurde, Felek! Jasny salceson. Pomyśleć, że kopnę w kalendarz na takim odludziu. Ach, przynajmniej Helena dostanie po mnie rentę.
Andrzej, jesteś tam?
Franek? O kurde, blade! Masz kondensatory?
Masz szczęście, mam.
Dobra, wyjmij jeden z zapasowych kondensatorów i włóż go w miejsce tego poprzedniego, tylko biegusiem!
Zrobione.
Zarąbiście. Teraz musisz włączyć przepływ chłodzenia. Wystarczy, że wciśniesz ten guzik po prawej. Znaczy tej drugiej prawej.
Andrzej, ale tu są cztery guziki.
Aha. Ale powinny być podpisane. Specjalnie przykleiłem karteczki z podpisem.
Andrzej, czym ty je przykleiłeś?
No czym? No klejem! A, tyle, że w sztyfcie. No to mamy teraz cztery opcje. Pierwsza, że zginiemy. Druga, że zginiemy. I trzecia, że przeżyjemy. Ale jest też czwarta, że zginiemy. Jakie są kolory guzików?
Zielony, niebieski, czerwony i żółty.
To będzie ten niebieski. A, albo nie, żółty. Bo czerwony to na pewno samo zniszczenie. Więc zdecydowanie zielony. Znaczy żółty. Tak, żółty, no chyba że niebieski.
Andrzej, do jasnej, ciasnej, zdezintegrowanej. Zdecyduj się!
Żółty. Albo zielony. 50-50. Franek do 100 worków kartofli po 4 złote za kilo. Teraz albo nigdy!